Po raz pierwszy od momentu, kiedy prezydent Trump objął drugą kadencję, Stany Zjednoczone zdecydowały się objąć sankcjami podmioty rosyjskie. Nie mogę się już bronić tym, że nie wiedziałam. Wyeksportowano do krajów Azji Centralnej 14 miliardów produktów. Ile trafiło do tych krajów według danych oficjalnych? 9 miliardów. Stawiam pytanie, co się stało z towarami na 5 miliardów? Do Polski z kolei sprowadzane są nieprawdopodobne ilości sklejki z Kazachstanu. Problem tylko jest w tym, że w Kazachstanie nie rośnie brzoza. Będzie można ukarać podmiot zbiorowy z tytułu obchodzenia lub naruszenia sankcji karą od 10 tysięcy nawet do 200 milionów lub 5% przychodu.
Witam wszystkich, Natalia Ziółkowska w rozmowach Biznes Info. Moją i waszą gościnią jest dzisiaj pani mecenas Anna Partyka-Opiela, radczyni prawna, radczyni czy radca prawny, jak pani woli?
Ja zawsze mówię radca prawny, ale można też mówić radczyni.
Okej.
Przyzwyczaiłam się do tej męskiej odmiany, co nie znaczy, że jestem przeciwko feminatywom.
Dobrze, to w takim razie radca prawny, partner w kancelarii Rymarz Zdort Maruta. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło pani Natalio, że jeszcze raz się spotykamy, bo już się kiedyś spotkałyśmy.
Tak. Tym razem będziemy rozmawiały o sankcjach, ponieważ wszyscy zaostrzają sankcje, Polska również. Co to właściwie oznacza dla takiej zwykłej firmy?
No jak się okazuje, już dużo. Żyjemy oczywiście z sankcjami od wielu, wielu lat i systemy sankcyjne mamy w ogóle na świecie bodajże już teraz 49 różnych reżimów sankcyjnych, ale oczywiście o sankcjach zaczęliśmy mówić, zaczęliśmy je rozumieć od momentu wybuchu wojny w Ukrainie. No i temat sankcji, szczególnie w Europie, wybrzmiał bardzo, bardzo mocno. Mamy dzisiaj taki, znaczy ostatnio już w październiku mamy taki szczególny moment, dlatego że mamy kolejny pakiet sankcyjny, 19. pakiet sankcyjny uchwalony przez Unię Europejską i uwaga, po raz pierwszy od momentu, kiedy prezydent Trump objął drugą kadencję, Stany Zjednoczone zdecydowały się objąć sankcjami podmioty rosyjskie. Więc ten październik zapisuje nam się taką mocną literą, jeśli chodzi o doostrzanie reżimów sankcyjnych. I teraz jeśli chodzi o same sankcje, to oczywiście mamy różne rodzaje sankcji, bo mamy sankcje podmiotowe i przedmiotowe. Upraszczając, przedmiotowe to jest zakaz nałożony na pewnego rodzaju towaru, ale też usługi. Podmiotowy, czyli sankcje nałożone na konkretne podmioty, czy to osoby fizyczne, czy to osoby prawne. No i do tego jeszcze, żeby nie było tak bardzo prosto, to mamy krajowe systemy sankcyjne, unijny system wprowadzany rozporządzeniami unijnymi, które oczywiście w krajach Unii Europejskiej obowiązują bezpośrednio. No i do tego oczywiście Europa nie jest samotną wyspą, wręcz przeciwnie, więc mamy jeszcze reżimy sankcyjne brytyjskie, no i właśnie reżimy amerykańskie. Co to oznacza dla przedsiębiorców? A to oznacza, że przedsiębiorcy po pierwsze nie mogą mówić, że nie wiedzieli.
Co to znaczy, że nie wiedzieli? To znaczy, że muszą dołożyć należytej staranności. No i tutaj się zaczyna cała historia.
Schody. Mhm.
Tak, schody. Muszę powiedzieć, że wśród oczywiście większych firm, ale nie wszystkich, jest duża świadomość, jeśli chodzi o kwestie sankcyjne, jeśli chodzi o wprowadzanie systemów, które mają je zabezpieczyć przed naruszaniem sankcji i obchodzeniem sankcji, ale oczywiście przed nami jeszcze jest bardzo duża, długa i wyboista droga w tym zakresie, dlatego że właśnie regulacje się doostrzają, ale świadomość jeszcze nie jest taka duża. No i oczywiście najgorsze, co by mogło spotkać przedsiębiorcę, no to zorientować się w momencie, kiedy będzie taka sytuacja, że zostanie ukarany albo za naruszenie, albo za obchodzenie sankcji. Nie można się bronić, zresztą to zostało wyrażone w jednym ze wcześniejszych pakietów sankcyjnych, nie mogę się już bronić tym, że nie wiedziałem. Więc to w ogóle nie jest linia już obrony dla mnie.
Mhm. Czyli dział prawniczy musi być doedukowany. Trzeba w ogóle ten dział prawniczy posiadać.
O, nie tylko, cała właściwie, to po pierwsze musi posiadać, a po drugie to właściwie nie chodzi tylko o prawników. Ja wiem, że na nas się lubi wszystko zrzucać, taka już nasza rola, ale to nie chodzi tylko o prawników, to przede wszystkim chodzi o biznes, żeby biznes miał świadomość, z kim współpracuje, jak współpracuje, w jaki sposób, gdzie tak naprawdę towary są eksportowane, czy one są eksportowane, aby na pewno do krajów Europy, przepraszam, do krajów Azji Centralnej, ale są eksportowane przez Rosję i Białoruś. Dane, proszę Państwa, pokazują, choćby dane z Unii Europejskiej, że w 2022-2023 tylko w czterech kategoriach towarów, to znaczy to jest chemia, to są produkty chemiczne, to są pojazdy, to są różnego rodzaju pojazdy mechaniczne między innymi, wyeksportowano do krajów Azji Centralnej 14 miliardów produktów. Ile trafiło do tych krajów według danych oficjalnych? 9 miliardów. Stawiam pytanie, co się stało z towarami na 5 miliardów? Więc problemem jest nie tylko samo naruszanie przepisów sankcyjnych, ale także obchodzenie przepisów sankcyjnych.
No właśnie.
Przecież Państwo doskonale pamiętacie te przypadki, kiedy nagle dowiadywaliśmy się, że na przykład firmy deklarowały, że nie współpracują już z Rosją, a nagle okazywało się, że współpracują. Albo przykład chociażby polskiego rynku, bardzo nośny przykład i głośny przykład dotyczący sklejki brzozowej. Po wybuchu wojny w Ukrainie okazało się, że do Polski z kolei sprowadzane są nieprawdopodobne ilości sklejki z Kazachstanu. Problem tylko jest w tym, że w Kazachstanie nie rośnie brzoza. Resztę sobie już Państwo dopowiedzą. Więc to tylko pokazuje skalę problemu. Jak spojrzycie z kolei na dane, oficjalne dane, które zresztą Państwo za chwilę zobaczycie, dotyczące eksportu do krajów Azji Centralnej, tutaj akurat przykładem jest Kirgistan, to w poszczególnych krajach w roku 2022, między rokiem 2022 a czerwcem 2024 na czarno jest zaznaczony eksport, natomiast na niebiesko oficjalny import do tych krajów. No zobaczcie, te dane drastycznie się różnią.
Tak więc to pokazuje nam, z jaką skalą problemu mamy do czynienia. Tu chciałabym oczywiście też zastrzec, że sankcje dotyczą konkretnych towarów i konkretnych podmiotów. To nie jest absolutnie tak, że jest całkowity zakaz przepływów towarów między Unią Europejską a Rosją i odwrotnie. Tym niemniej mamy jakby dwa poziomy. Poziom naruszenia, poziom obchodzenia, no i też poziom deklaracji. No bo skoro mówię, że czegoś nie robię, a to robię, no to pytanie, jaką mam intencję.
I mówimy tutaj nie tylko o wielkich podmiotach, ale również o średnich, mniejszych, czyli dotyczy to wszystkich.
Oczywiście. Oczywiście. Tak, absolutnie, absolutnie dotyczy to wszystkich. No i nie, tak jak jeszcze raz do tego wrócę, nie możemy się tłumaczyć, że nie wiedzieliśmy. Czasami skala jest tak duża, że to jest na przykład kilkanaście drobnych podmiotów, ale jak to zmierzymy całą masą, ilością tych podmiotów, no to robi się z tego po prostu duży problem.
A jakie to są kary dla przedsiębiorców?
No właśnie, i teraz te kary są zróżnicowane i mam dla Państwa niemiłą wiadomość, że one będą rosły i będą zaostrzane. Po pierwsze mamy kary administracyjne. U nas takim organem wiodącym, który dostanie jeszcze dodatkowe kompetencje, kiedy zostanie uchwalona tak zwana, teraz to jest dopiero projekt, duża nowelizacja sankcyjna, nawet zwana konstytucją sankcyjną. My lubimy mocne słowa, więc niech będzie konstytucja sankcyjna. To już dzisiaj te kary to kary administracyjne do 20 milionów złotych, które mogą być nakładane w drodze postępowań prowadzonych przez Krajową Administrację Skarbową. I tutaj duży ukłon w stronę Krajowej Administracji Skarbowej, bo w ostatnich 2 latach bardzo, bardzo dużo pracy organy skarbowe wykonały, jeśli chodzi o uszczelnianie polskich granic i o walkę z obchodzeniem sankcji. Kolejna, i to Państwo możecie sobie to sprawdzić, jakie dane pokazuje KAS w tym zakresie. No i to, co nas czeka, już dzisiaj mamy oczywiście odpowiedzialność karną, ale ta odpowiedzialność karna zostanie wzmocniona. Bo oczywiście jak to mamy dyrektywę, tak zwaną dyrektywę karną sankcyjną, to jest dyrektywa 2024/1226, nie trzeba tego pamiętać. Wystarczy zapewne, że to jest karna dyrektywa sankcyjna, która notabene powinna być wdrożona w kraje członkowskie już bodajże w maju tego roku. Jak to bywa z dyrektywami, one się zawsze opóźniają we wdrożeniach w Unii Europejskiej. Natomiast czego ta dyrektywa dotyczy? Ona nakłada obowiązki na państwa członkowskie wprowadzenia do systemów odpowiedniej jakości i odpowiedniej siły kar za naruszanie i obchodzenie sankcji. I w Polsce już mamy projekt ustawy. No i ustawa nasza przewiduje odpowiedzialność karną podmiotów za szereg naruszeń związanych z obchodzeniem i z naruszeniem sankcji. Te kary są nawet do 8 lat pozbawienia wolności. No ale wiecie, to są zawsze kary, to jest postępowanie, te przestępstwa muszą być popełnione w sposób umyślny. Natomiast mamy pewne novum. W Polsce od wielu lat funkcjonuje ustawa o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych, kompletnie nieefektywna, ponieważ ona polega na tym, że najpierw trzeba skazać osobę fizyczną prawomocnie, żeby skazać osobę prawną. Natomiast ta nasza nowelizacja, tak zwana konstytucja sankcyjna, przewiduje skazanie osoby prawnej, mówię to w cudzysłowie, jeśli tego nie widać, to robię tak, skazanie osoby prawnej bez konieczności skazywania wcześniej osoby fizycznej. Czy to się prawnicy na to mówią, że bez prejudykatu. Jaki jest efekt? Efekt jest taki, że będzie można ukarać podmiot zbiorowy z tytułu obchodzenia lub naruszenia sankcji karą od 10 tysięcy nawet do 5%, 200 milionów lub 5% przychodu. Zmienia nam się w ogóle skala. I teraz jak ja będę się mógł przed tym obronić, bo wiecie, no, mogę mieć doskonałe systemy, ale mogę mieć niedoskonałych ludzi, najczęściej tak bywa, tak? Więc muszę wymyśleć sposób, jak się przed tym obronić. Więc bronię się przed tym tak, że dokładam należytej staranności w organizacji, w wyborze i w nadzorze. No i o to dzisiaj polscy przedsiębiorcy powinni zadbać, żeby rzeczywiście odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to wygląda w mojej organizacji, czy ja jestem do tego dobrze przygotowany, czy mam odpowiednie procedury, czy weryfikuję swoich kontrahentów, czy ja wiem, skąd ci kontrahenci pochodzą, czy ja mam odpowiednie klauzule w umowach, czy ja wiem, co się dzieje z moimi towarami. Bo tak jak powiedziałam na początku, nie mogę się bronić tym, że nie wiedziałem, ale mogę się bronić tym, że dołożyłem należytej staranności.
Jeśli dotarłeś lub dotarłaś do tego momentu, znaczy, że ten materiał jest dla Ciebie interesujący. Zaobserwuj Biznes Info po więcej takich treści. Okej, czyli w tym momencie nie ma opcji, że jeśli ktoś nie dopatrzył, to nie dostanie tej kary.
No, pewnie to jest...
Czy były takie przypadki już?
Przypadki nakładania kar administracyjnych już były i to dosyć surowych, co się zdarzało nawet w spółkach Skarbu Państwa. I to są kary administracyjne. Natomiast no, zobaczymy, jak to będzie w przypadku nakładania innego rodzaju kar o odpowiedzialności karnej po prostu. Ale myślę, że taka zwykłe powiedzenie, że nie wiem, nie wystarcza. Ja mogę powiedzieć, zrobiłem, co wszystko było możliwe w tej sytuacji, zastosowałam, no tak zawsze nie mamy domniemania niewinności, ale musimy ją trochę udowodnić.
I udowodnić.
Tak jest w polskim systemie, ale mogę pokazać, że dołożyłem tej należytej staranności i to będzie moja jedyna linia obrony.
Mhm. Czyli tak, czyli generalnie te sankcje są nakładane, jeśli na przykład eksportujemy, gdzie nie możemy eksportować, przez co nie możemy eksportować, czy jeśli na przykład eksportujemy gdzieś towar i przejdzie właśnie przez tą Rosję, Białoruś, chociażby, to już mamy jakąś...
Albo do kogo... No mamy takie kategorie towarów konkretnych, one głównie dotyczą takich, głównie możemy powiedzieć, że to są towary, których przeznaczeniem może być ich użycie w celach wojennych, tak?
Mhm. Mhm.
No i oczywiście mamy wprost towary, które nam się z tym kojarzą, ale na przykład mieliśmy przykład soczewek. No otóż, proszę Państwa, soczewki mogą być tak zwanym dual use'em, czyli mogę tych soczewek, to są soczewki operacyjne, użyć, żeby człowiekowi ratować życie, ale mogę użyć też tych soczewek do tego, żeby produkować broń.
Mhm.
Więc to nie jest takie proste niestety z tymi sankcjami, bo mamy wprost towary zakazane, ale mamy też grupę właśnie tych towarów, tych dual use'ów, które mogą być użyte w dwójnasób.
Mhm.
I teraz ja muszę zadbać, dołożyć należytej staranności, żeby no, udowodnić i powiedzieć, że te moje towary to idą w to konkretne miejsce, mają ratować życie ludzkie. Bo na przykład produkty lecznicze, co do zasady, w takim ich szerokim rozumieniu, nie są produktami objętymi w jakikolwiek sposób sankcjami przedmiotowymi, co nie znaczy, że jako producent farmaceutyków nie muszę jednak zadbać dwa razy sprawdzić, czy na przykład jakiś składnik, czy tak jak te soczewki, które są wyrobami medycznymi, jednak nie są zakupione przez podmiot rosyjski, czy nie są zakupywane przez podmiot rosyjski w innym celu niż cel polegający na ratowaniu życia i zdrowia ludzkiego.
Czyli branża medyczna, branża, o której wcześniej wspomnieliśmy, motoryzacyjna, chemiczna?
Chemiczna, energetyczna, branże, wszelkiego rodzaju branże technologiczne, metalurgiczne i tak dalej.
Okej.
No rzeczywiście ta lista jest dosyć długa i dosyć skomplikowana. No i teraz mamy właśnie ten 19. pakiet sankcyjny, świeżo uchwalony. To jest w ogóle jeden z najbardziej, powiedziałabym, kompleksowych i od początku wojny w Ukrainie, który obejmuje i energetykę, i transport, właśnie i technologię, i finanse. To może powiedzmy, co ten pakiet wprowadza. Po pierwsze wprowadza etapowy zakaz importu LNG, czyli to jest skroplony gaz ziemny. I wszystkie nowe kontrakty nie będą mogły być zawierane od stycznia 2027, a krótsze umowy będą musiały wygasnąć w ciągu 6 miesięcy. Mamy nowe sankcje nakładane na tak zwaną flotę cieni, czyli dodatkowe 118 statków, na które nałożono te sankcje, które są po prostu wykorzystywane do omijania embarga na ropę i na produkty naftowe. Sektor naftowy i właśnie mamy kolejny pełny zakaz transakcji z dwiema firmami, to jest firma Rosnieft i Gazpromnieft. Zresztą Amerykanie też nałożyli sankcje na Rosnieft i Łukoil i 24 inne ich spółki zależne. Mamy w tym pakiecie sankcyjnym Ten pakiet sankcyjny objął podmioty z państw trzecich. To jest na przykład zamrożenie aktywów rafinerii pochodzących z Chin. Więc to nie jest takie oczywiste, to co bym chciała powiedzieć, że te sankcje dotykają tylko podmiotów rosyjskich, bo na przykład na listach sankcyjnych znajdują się, weźmy choćby polską listę sankcyjną, i podmioty rosyjskie, i podmioty polskie, i podmioty kazachskie na przykład, tak? One oczywiście gdzieś są powiązane z innymi podmiotami. Jest rozszerzona lista banków objętych sankcjami. No wszystko po to, po co to robimy, po co to robi Unia Europejska, po co to robią teraz Amerykanie, no żeby skomplikować i uniemożliwić prowadzenie dalszych działań wojennych przez wykorzystanie instrumentów finansowych i gospodarczych. Tak? To jest celem.
No właśnie, ale czy to wtedy podbije ceny?
No, ceny podbije na pewno, no i dotknie bezpośrednio i obywateli, i podmioty rosyjskie, tak?
Mhm.
Oczywiście możemy sobie powiedzieć i co z tego, bo mamy już 19. pakiet sankcyjny, a wojna nadal trwa. No ale sankcje nie są jedynym rozwiązaniem na zakończenie konfliktu wojennego. Zresztą w październiku przy nakładaniu sankcji amerykańskich wypowiedział się na ten temat sekretarz skarbu USA Scott Bessent, który powiedział: nadszedł czas, aby powstrzymać zabijanie i natychmiast wprowadzić zawieszenie broni. Biorąc pod uwagę odmowę prezydenta Putina zakończenia tej bezsensownej wojny, nakładamy sankcje na dwie największe rosyjskie firmy naftowe, które finansują machinę wojenną Kremla. Więc to są bardzo celowane działania. Co chciałabym powiedzieć, że Unia Europejska nakłada sankcje nie tylko na podmioty rosyjskie, nie tylko na podmioty białoruskie, bo ostatnio mieliśmy odnowienie w pewnym sensie sankcji nakładanych na podmioty pochodzące z Iranu, a i mamy pewien pakiet sankcji, choć jeszcze bardzo, powiedziałabym, skromny, nakładany na podmioty chińskie. Tutaj oczywiście bardzo ostrożnie Unia Europejska postępuje, wiemy dlaczego. Natomiast to nie jest tak, że sankcje dotykają tylko i wyłącznie podmiotów rosyjskich, białoruskich albo podmiotów z nimi powiązanych. No oczywiście jest to spowodowane tym konfliktem, który mamy w Europie, tak? I to najgłośniej po prostu wybrzmiewa.
To jak Polska w takim razie wypada na tym tle? Ile podmiotów na tej liście sankcyjnej? Czy wiadomo, jak to tam wygląda, ile ich jest?
No w ogóle chciałam Państwu powiedzieć, że wypadamy bardzo dobrze na tle innych krajów Unii Europejskiej, szczególnie w ostatnich, powiedziałabym, półtorej roku, od połowy 2000, mniej więcej od połowy 2024 roku. Na polskiej liście sankcyjnej mamy kilkanaście podmiotów. W stosunku do tych podmiotów są różne stosowane środki ograniczające, od zamrożenia środków do ustanowienia zarządu przymusowego, czyli de facto przejęcia zarządzania daną spółką, do innych zakazów, na przykład zakazu udziału w przetargach publicznych. I też Nowe podmioty są wpisywane na tą listę sankcji. To też jest jedno z narzędzi walki z obchodzeniem i z naruszeniem sankcji. Ponadto, jak wcześniej mówiłam o tych różnicach dotyczących eksportu do Kirgistanu jako przykładu, chciałam powiedzieć, że Polska na tym tle przez ostatni czas wygląda bardzo dobrze, bo udało nam się tą liczbę eksportu zmniejszyć, tą różnicę między eksportem a importem zmniejszyć. My jesteśmy w ogóle taką, my i Litwa i te kraje flanki wschodniej, uważam, że robimy bardzo duże postępy i przykładamy bardzo dużą wagę do tego, żeby sankcje były i reżimy sankcyjne, które zostały nałożone, żeby były wykonywane w prawidłowy sposób. Można powiedzieć, że Polska trochę chce być liderem w tym zakresie, ale to jest rzecz, z której absolutnie powinniśmy być dumni. Szczególnie chciałabym naprawdę bardzo mocno pochwalić organy administracji skarbowej, które są świetnie przygotowane do tego i które naprawdę starają się poprzez właśnie to skrupulatne podejście do sankcji walczyć z tymi, którzy są nieuczciwi. No najgorzej jest, jak jesteśmy uczciwi, niechcący w tą karuzelę wpadniemy, więc to już jest oczywiście gorsza sytuacja. Natomiast z tego punktu widzenia takiego obywatelskiego rzeczywiście to bardzo dobrze zagrało. Nawet przykładem jest ta sytuacja ze sklejką brzozową. I tutaj ogromna współpraca przedsiębiorców uczciwie działających na polskim rynku i właśnie organów skarbowych. Więc to jest dobry przykład, kiedy biznes, uczciwy biznes może współpracować z organami administracji publicznej.
A co się dzieje, jeśli taka firma się właśnie na tą listę sankcyjną załapie?
O, to już jest ciężko.
W sensie w jakiś sposób, nie wiem, czy okej, nie wiem, zapłaci tą karę, czy tam...
To tak nie jest. Po prostu trafia się na...
I ona już, okej, czy już jest na tej czarnej liście i...
Tak się, powiedziałabym tak, <laughs> trafić na listę sankcyjną i, że tak powiem, być usuniętym z tej listy sankcyjnej jest bardzo ciężko. No oczywiście te najcięższe środki ograniczające to jest zamrożenie środków finansowych, niemożność w ogóle współpracy z taką organizacją, niemożność dokonywania płatności. Są oczywiście pewne wyjątki za zgodą organów administracji, ale ja znam osobiście taki przypadek spółki, która w bardzo minimalnym zakresie miała udziałowca rosyjskiego, bardzo minimalnym zakresie miała udziałowca rosyjskiego. W momencie wybuchu wojny w Ukrainie zdecydowała się jakby na pozbycie tego, to było kilka dosłownie procent i odcięcie współpracy z tym udziałowcem. No ale na wniosek, bo najczęściej się ten wpis jest na wniosek ABW, trafiła na listę sankcyjną, ale tylko z jednym zakazem, zakazem udziału w przetargach publicznych. A ponieważ to jest podmiot, który i tak nie brał udziału w przetargach publicznych, to sobie pomyśli, no dobra, trafiliśmy, Nie bierzemy udziału, no i co? Aha, coś. Dlatego, że co to oznacza? No, co to oznacza w praktyce? Jak jest się na liście sankcyjnej, czy jako podmiot, czy tak, no jest ogólnodostępna, ale przede wszystkim to podwyższa nasz profil ryzyka.
Która jest ogólnodostępna.
Czyli mówiąc już tak bardzo to upraszczając do praktyki, świecimy się na czerwono we wszystkich systemach. Czyli co nam? Idziemy do banku, na banku się pokazujemy na czerwono, czy jako podmiot, czy jeśli, nie wiem, osoba, która ma bezpośrednie powiązania z nami, jest na liście sankcyjnej, tak? Czy pośrednio. Co to oznacza? To oznacza, że nie dostaniemy kredytu. To oznacza, że na przykład nasze ubezpieczenie będzie bardzo wysokie, bo zostaniemy ocenieni jako podmiot wysokiego ryzyka. To właściwie uniemożliwia nam działalność.
Okej, czyli w takim razie trzeba robić wszystko, żeby na tej liście się nie znaleźć.
Absolutnie.
Czy ta ustawa w takim razie to jest reakcja gdzieś tam wyłącznie na tą wojnę w Ukrainie, czy to będzie początek jakiegoś nowego modelu w handlu międzynarodowym?
Mhm. To mamy dwie rzeczy. Mamy tą naszą polską krajową konstytucję sankcyjną, która jest szykowana i to jest absolutnie podejście systemowe i nie tylko, które będzie, mam nadzieję, działało nie tylko w przypadku wojny w Ukrainie, która mam nadzieję się skończy, ale także w innych przypadkach. No i mamy to, co się dzieje na arenie międzynarodowej, czyli październik i to dwutorowe podejście Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej do zaostrzenia sankcji. To moim zdaniem zapowiada nam powrót do takiego skoordynowanego, twardego reżimu sankcyjnego, tak? Więc bardziej bym upatrywała w tym działanie systemowe niż działanie tylko i wyłącznie będące wyłącznie w reakcji na konflikt, który się dzieje. Proszę też pamiętać, że równocześnie są omawiane środki finansowe wsparcia dla Ukrainy, jeśli chodzi o sam konflikt w Ukrainie. Między innymi wykorzystanie właśnie zamrożonych aktywów rosyjskich, które są w Unii Europejskiej. Więc moim zdaniem to stanowi taki szerszą taką strategię polityczną wywoływania presji na Rosję, no a z drugiej strony takiego trwałego wsparcia finansowego dla Kijowa.
Że tak kończąc już tą rozmowę, pani prywatną perspektywę, czy myśli pani, że te wszystkie kroki gdzieś tam, jakby to powiedzieć ładnie, sprawią, że Putin <laughs> jakoś zacznie zastanawiać się nad sensem dalszym prowadzonej przez niego wojny, czy dalej to nic nie da?
No, ja bardzo głęboko wierzę jednak, że presja ma sens.
Mhm.
To jest raz. Nie wierzę w żadną dobrą wolę Putina.
Ale wierzę w to, że jeżeli naród rosyjski zacznie coraz silniej odczuwać konsekwencje tej wojny, także w sensie ekonomicznym, to być może ta presja będzie większa. Natomiast no, doświadczenia z drugiej strony mówią, że staramy się tą presję wywołać jako Unia Europejska już od 2 lat, no i efekty są umiarkowane. No ale to nie znaczy, że nie może być przełomu.
Ale Stany.
No, ten ruch teraz Stanów dosyć taki, powiedziałabym, niespodziewany w kontekście tego, co się działo wcześniej, daje nam dużą nadzieję, moim zdaniem.
A mogą jeszcze coś więcej zrobić w tym zakresie?
O, myślę oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No to są wszystko, pamiętajcie Państwo, decyzje też polityczne, tak? Sankcje w wymiarze prawnym, one są pewnymi mechanizmami, ale one mają bardzo głęboki wymiar polityczny. Tak było też w Unii Europejskiej przy 19. pakiecie sankcyjnym, kiedy na przykład Słowacja sprzeciwiała się 19. pakietowi sankcyjnemu. Później dopiero w drodze dyskusji, w drodze tego, że zażądała gwarancji dotyczących między innymi cen energii, zgodziła się na 19. pakiet sankcyjny. Więc w samej Unii Europejskiej, jak wiecie, nie ma zgody w tym zakresie. No ale bo to jest i z jednej strony instrument prawny, ale przede wszystkim instrument polityczny.
Dziękuję pani dzisiaj pięknie za rozmowę.
Dzięki.
No, moją i państwa gościnią, gościem <laughs> była mecenas Anna Partyka-Opiela, partner w kancelarii Rymarz Zdort Maruta.
<laughs> Dziękuję bardzo.